Jednym z najczęściej zadawanych przez Was pytań, oczywiście obok tego, w co zainwestować, żeby zarobić, jest to o wybór brokera dla początkujących. Serio, dosłownie pytacie o to regularnie od lat. No i w tym materiale postaram się na to pytanie odpowiedzieć. Jak wybrać brokera na początek swojej przygody? Partnerem tej serii jest dom maklerski XTB, czyli największy polski broker i jednocześnie jedyny, który daje Ci możliwość handlowania akcjami i ETF-ami bez prowizji. Jeżeli jeszcze konta w XTB nie masz, no to możesz to oczywiście zmienić, możesz to zrobić z linku w opisie tego wideo. I oczywiście nie jest tajemnicą, nikt tego ukrywał nie będzie, że XTB też jest brokerem, który ma w swojej ofercie instrumenty rynku Forex, ale to nie miało żadnego wpływu na treść tego wideo. No i w tym materiale mówię o tym, na co osoba początkująca powinna zwrócić uwagę i na jakich kryteriach się skupić przy wyborze brokera dla siebie. Więc chodzi tutaj bardziej o taki świadomy wybór platformy handlowej dla swoich potrzeb i do swojego doświadczenia, a nie wskazywanie palcem, który broker będzie dla ciebie najlepszy. I to jest materiał dla początkujących spekulantów, dlatego też muszę wspomnieć, że zanim założysz konto u brokera, zanim wpłacisz depozyt, musisz rozumieć ryzyko, jakie się wiąże z korzystaniem z lewarowanych instrumentów pochodnych, którymi są oczywiście kontrakty CFD. Musisz wiedzieć, jak działa dźwignia, na czym polega pozycja długa i krótka, czym są punkty swapowe, jak działa spread, dlaczego się rozszerza, jak zabezpieczać swoją pozycję przed nadmierną stratą i wiele, wiele innych podstawowych kwestii, ale wszystkie odpowiedzi na te pytania znajdziesz w naszym cyklu CFD od A do Z, który znajdziesz na naszym kanale. I to nie jest jakoś specjalnie skomplikowane, ale bez tego Twoja przygoda z rynkiem Forex czy w ogóle z lewarowanymi kontraktami może się źle zacząć, a nawet bardzo szybko skończyć. I to niekoniecznie będzie happy end. Pamiętaj o tym, że trading nie jest dla każdego, może przynieść ponadprzeciętne stopy zwrotu, ale też może doprowadzić do szybkiej utraty kapitału. No i pamiętaj o tym, że ponad 3/4 traderów traci na lewarowanych instrumentach pochodnych. Jakiś czas temu nagrywałem film o tym, jak znaleźć odpowiedniego brokera dla swoich potrzeb. Jeżeli jesteś początkujący i to będzie Twój pierwszy rachunek tradingowy, no to warto zajrzeć do tamtego wideo, no ale już po obejrzeniu tego materiału, który właśnie oglądasz. No i podobnie jak w tamtym filmie, tak i teraz zacznę od kwestii bezpieczeństwa.
A w przypadku osób początkujących te kwestie związane z bezpieczeństwem są o tyle ważne, no że zazwyczaj po prostu osoby początkujące łatwiej jest oszukać, ze względu na to, że po prostu nie mają wcześniejszych doświadczeń z brokerami i mogą dać się nabrać na coś, co u bardziej doświadczonych spekulantów po prostu od razu by zapaliło czerwoną lampkę i nawet nie traktowaliby takiej konkretnej oferty zbytnio poważnie. Jeśli dopiero zaczynasz z lewarowanymi instrumentami pochodnymi, no to wybierz brokera regulowanego w Polsce przez Komisję Nadzoru Finansowego albo ewentualnie takiego, który ma licencję jednego z europejskich regulatorów. Najczęściej to będą brokerzy regulowani na Cyprze, to będzie licencja SAI-SEC. No, jeśli chodzi o brokerów cypryjskich, a w zasadzie nie tyle cypryjskich, co regulowanych na Cyprze, no to oni w przeszłości jakoś nie cieszyli się najlepszą sławą. No ale dzisiaj przepisy w Unii Europejskiej dotyczące instrumentów pochodnych na rynku pozagiełdowym, czyli OTC, są już bardzo mocno ujednolicone. I uważam też, że osoby początkujące powinny raczej się skupić, powinny raczej wybierać dużych i znanych brokerów, no bo to po prostu ogranicza ryzyko tego, że wpłacą pieniądze na konto jakichś skamerów i już nigdy więcej tych pieniędzy na oczy nie zobaczą. W materiale, o którym wspomniałem, pokazuję, jak sprawdzić, czy broker rzeczywiście ma licencję, na którą się powołuje, no i też jak na stronie KNF-u prześledzić to, czy dany broker, który nas interesuje, rzeczywiście posiada europejską licencję. Polski broker regulowany przez KNF ma też taką zaletę, że zazwyczaj, znaczy na pewno będzie miał polskojęzyczną obsługę klienta, a dla początkującego tradera dobry support może się przydać. Oczywiście sam fakt, że obsługa klienta jest w języku polskim, w żadnym wypadku automatycznie nie sprawia, że jakość tego supportu będzie na wysokim poziomie. Ważne jest też oczywiście, w jakich godzinach w ogóle jest dostępny ta infolinia, czy jakikolwiek ktoś z obsługi klienta, kiedy w ogóle można tam się z nim skontaktować i czy poza samą infolinią i adresem mailowym są jeszcze jakieś sposoby na w miarę sprawny kontakt. Ogólnie przed założeniem konta ciężko jest to sprawdzić, dlatego po prostu warto poczytać opinie klientów tego konkretnego brokera. Z takich zalet polskiego brokera można też jeszcze wymienić łatwiejsze rozliczenie podatku, no bo musimy od niego dostać PIT 8C, z którego po prostu przepisujemy dane do formularza PIT 38, jak rozliczamy podatek za poprzedni rok. W różnych rankingach i w różnych materiałach porównujących brokerów dużo się miejsca poświęca temu, W jakim modelu taki broker działa? No, najpopularniejszy z modeli działalności brokerów to oczywiście jest market maker, który w największym możliwym uproszczeniu polega na tym, że to on jest drugą stroną naszej transakcji. Mówiąc jeszcze prościej, nasza strata jest zyskiem brokera i odwrotnie, kiedy my zarabiamy, no to broker na tym traci. Broker market maker bierze kwotowania instrumentów od różnych dostawców płynności z rynku międzybankowego. Broker ECN jest tylko pośrednikiem i on przekazuje wszystkie zlecenia swoich klientów na rynek. Jego głównym zarobkiem są prowizje, jakie pobiera od otwieranych przez nas pozycji, a sam wynik naszej transakcji dla brokera ECN jest neutralny, o ile oczywiście nie naruszamy depozytów zabezpieczających, czyli się nie przelewarowujemy. No i nie ma tutaj konfliktu żadnego interesów, ponieważ broker ECN zarabia na tym, jakie prowizje mu płacimy. Broker STP to jest trochę taki pomost pomiędzy market makerem a ECN. Ma umowy z co najmniej kilkoma różnymi dostawcami płynności, do których przekazuje zlecenia klientów i on zarabia na prowizjach i niektórzy z brokerów STP, podobnie jak market makerzy, doliczają swój narzut do spreadu. Każdy z tych modeli działalności ma swoje plusy i ma swoje minusy, no ale który będzie najbardziej optymalny dla osoby początkującej? I z tym, co teraz powiem, nie każdy się zgodzi, ale akurat moim zdaniem dla osoby początkującej solidny, solidny broker market maker będzie najlepszym rozwiązaniem, mimo że ogólnie market makerzy raczej się nie cieszą najlepszą opinią wśród traderów, a niektórzy wręcz twierdzą, że od market makerów trzymajcie się zawsze z daleka. No ale nie do końca tak to działa. A dlaczego tak uważam? Przede wszystkim dlatego, że market makerzy nie pobierają opłat, nie pobierają prowizji od zawieranych transakcji, chociaż oczywiście w pewien sposób nadrabiają to nieznacznie wyższym spreadem niż ten u brokerów ECN, jest tam narzut. No i najczęściej ich oferta jest dostosowana do klientów z niższym kapitałem i to jest istotne dla osoby początkującej, no bo oni pozwalają zawierać transakcje o bardzo niskich wolumenach, na przykład 1 setna lota, czyli jeden mikrolot, nie pobierają stałych opłat za prowadzenie rachunku, nie wymagają wpłaty wysokiego depozytu na start, przynajmniej w większości przypadków brokerów market maker tak jest. Ogólnie jednak uważam, że sam model działalności brokera w przypadku kogoś początkującego to nie jest ta najważniejsza rzecz, od której w ogóle powinniśmy zaczynać wybór brokera, że odsiewamy wszystkich market makerów, zostawiamy ECN i STP i zaczynamy wybór. No niekoniecznie tak to powinno wyglądać. Dla osób początkujących dużo ważniejsze jest między innymi to, na jakiej platformie handlowej będą mogli zawierać transakcje, z jakiej platformy będą korzystali. No i przede wszystkim ta platforma powinna być przejrzysta, prosta w obsłudze, mieć najważniejsze funkcje pod ręką. No i dobrze by było, gdyby też była dostępna w wersji na urządzenia mobilne. To jest dzisiaj taki standard, to jest coś, czego możemy, a wręcz powinniśmy wymagać. Spora część brokerów wciąż oferuje jako taką podstawową platformę MetaTradera w wersji 4 albo w wersji 5. I oczywiście MT4 i MT5 mają bardzo duże możliwości rozbudowy, mają ogromne możliwości personalizacji, mają wielką społeczność, setki tysięcy traderów wciąż z tej platformy korzysta. No ale trudno jest polemizować z tym, że MetaTrader jest po prostu dla osoby początkującej przytłaczający i nawet już pierwsze logowanie może sprawić mu problemy. Pamiętam, że kiedy jakoś w okolicach 2016 roku po raz pierwszy odpaliłem MetaTradera 4, po raz pierwszy miałem z tą platformą styczność, to był on dla mnie kompletnie nieintuicyjny, mimo że już od kilku lat korzystałem z rachunków maklerskich, mniej więcej interfejs takiej platformy tradingowej był dla mnie, nie był dla mnie czymś nowym i korzystałem wcześniej z kontraktów terminowych, więc teoretycznie taki MetaTrader powinien być dla mnie czymś bardzo intuicyjnym, ale nie był. Więc dla osoby, która dopiero zaczyna, MT4 czy MT5 może być przytłaczająca. Dla początkujących kluczowe jest, żeby po prostu nie zrobić jakiejś głupoty przez przypadek, w cudzysłowie, czyli na przykład, nie wiem, nie otworzyć pozycji w złym kierunku, na złym instrumencie albo o innej wielkości niż zakładaliśmy. No, każdemu coś takiego może się kiedyś zdarzyć, ale niektóre platformy takie pomyłki ułatwiają, a w niektórych przypadkach jest to naprawdę bardzo trudne. Poza przejrzystością samej platformy też ważne jest oczywiście okno otwierania transakcji. Co konkretnie się w nim znajduje, jakie informacje od razu dostajemy, no i czy platforma przelicza nam od razu wielkość pozycji, czy możemy intuicyjnie ustawić zlecenie obronne stop loss i realizację zysków take profit, no i też oczywiście jakie mamy rodzaje zleceń. I czy cokolwiek tam w ogóle jest wyjaśnione, bo co z tego, że mamy okno i mamy listę różnych zleceń, skoro nie rozumiemy, o co w nich tak naprawdę chodzi. Wielu brokerów rozwija swoje własne platformy handlowe, tak na przykład jest z XTB i z xstation 5 i moim zdaniem jest ona dużo lepsza dla osób początkujących i po prostu łatwiej się z niej korzysta niż z MT4 czy MT5. No i na sam koniec jeszcze kwestia warunków handlowych i dostępności instrumentów w ofercie. Dzisiaj jest tak, że w zasadzie każdy broker ma w swojej ofercie co najmniej 100, a zazwyczaj kilkaset instrumentów oprócz par walutowych, oprócz rynku Forex, indeksy giełdowe, surowce, metale szlachetne, akcje, kryptowaluty itd., itd. Jest tego naprawdę bardzo dużo.
No i ogólnie rzecz biorąc, jest tego dużo więcej niż rzeczywiście potrzebujesz, szczególnie na początku swojej przygody z instrumentami pochodnymi. Początkujący trader powinien skupić się na maksymalnie kilku instrumentach, zamiast skakać po różnych rynkach, tutaj, tam, jeszcze gdzieś indziej, szukając okazji do zarobku. To jest oczywiście moje zdanie. Pewnie znajdzie się ktoś, kto powie, że to nie ma żadnego znaczenia, otwieraj sobie pozycję na czym tam chcesz. Ja uważam i polecam zacząć od najpopularniejszych i najbardziej płynnych instrumentów, takich jak na przykład pary walutowe euro-dolar, funt do dolara, dolar do jena, indeks S&P 500, indeks DAX. Nawet taka para walutowa jak USD-PLN jest już instrumentem egzotycznym i mamy tam dużo większe koszty handlowe, mamy większe spready, mamy niższą płynność, mogą być spore skoki cenowe, szczególnie w okresach niższej płynności. Porównując oferty brokerów, też warto sprawdzić, jak wyglądają koszty handlowe, średnie i minimalne spready, punkty swapowe i ewentualnie prowizje, jeżeli mówimy o brokerach ECN i STP. No ale sprawdzajmy warunki handlowe przede wszystkim na tych instrumentach, które nas przede wszystkim interesują. I na sam koniec jeszcze kwestia materiałów edukacyjnych, analiz, webinarów, czy nawet jakichś konferencji, jakie konkretny broker daje i organizuje dla swoich klientów. Wiadomo, że tego typu baza wiedzy macie po prostu zachęcić do założenia konta, do aktywnego tradingu, ale niektórzy brokerzy naprawdę udostępniają swoim klientom materiały wysokiej jakości, za przygotowanie których słono zapłacili zawodowym inwestorom, rynkowym wyjadaczom i osobom, które po prostu są śledzone przez wielu innych uczących się inwestorów i tych, którzy są początkujący. No i też nie tylko. Ja też śledzę wiele, wiele, wiele różnych kont, czy to polskojęzycznych, czy anglojęzycznych, żeby być na czasie, żeby się czegoś nowego dowiedzieć. No i można znaleźć u brokerów wiedzę, której próżno szukać na przykład na YouTubie. Podobnie w przypadku regularnych analiz. Można znaleźć jakieś naprawdę wartościowe materiały, które pomogą Ci w handlu. To oczywiście wiadomo, ani z jednej strony nie można do tego podchodzić jakoś super entuzjastycznie, że przyjmuję wszystko, co w tych materiałach czy w tych analizach się znalazło, ale nie można też, nie powinno się podchodzić do tego całkowicie negatywnie, bo też często wśród niektórych traderów jest takie podejście, że a te materiały to w ogóle nic nie są warte, z czym kompletnie się nie zgadzam, bo naprawdę dużo się można nauczyć. Warto sprawdzić, czy broker oferuje swoim klientom taki pakiet edukacyjny, no i co tam się w nim w ogóle znajduje, kto te szkolenia prowadzi. No i to już nie są czasy, że wystarczyło zrobić webinar sprzedażowy i ludzie na to przychodzili. Dzisiaj naprawdę brokerzy muszą się postarać i wybrać znane, rozpoznawalne osoby, które mają coś do powiedzenia i po prostu poprosić ich, zapłacić im za nakręcenie materiałów, za stworzenie szkoleń, żeby klienci to docenili, więc to już nie jest ten czas, że wystarczyło zrobić cokolwiek i załóżcie konto i wszyscy zakładali. Nie, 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 to już nie te czasy. I oczywiście to nie jest wszystko, <laughs> na co warto zwrócić uwagę przy wyborze brokera, szczególnie jeżeli jesteś początkujący. Ale zapraszam Cię również na bardziej pogłębiony odcinek na temat tego, jak dobrać platformę handlową, jak dobrać brokera do swoich potrzeb. Wyświetli się na ekranie końcowym tego wideo. No a ode mnie to już jest wszystko. Dzięki Ci wielkie za obejrzenie tego materiału. No i widzimy się w kolejnych nagraniach. Subskrybuj kanał FXMAG, daj łapkę w górę. Do zobaczenia. Cześć!